Mama!
Dziś piękny dzień i uroczysty. Taki dzień raz w życiu się zdarza, gdy koniec roku mniej z kalendarza. Gdy czerwiec nadchodzi i kwitną kwiatki, a ty już kończysz 6 lat, żegnasz przedszkole lub pięciolatki i zaraz wyruszasz w daleki świat. Hej przedszkole ukochany, co bez ciebie zrobić mam? Może jednak tu zostanę jeszcze rok albo dwa. A kiedy czerwiec jagodą płynie na dworze lata nadchodzi dzień. A kiedy czerwiec jagodą płynie na dworze lata nadchodzi dzień, do wszystkich chody wyleci się w przedszkolu właśnie kończy się. Rzec do widzenia trzeba na drogę, bo po wakacjach nie będzie. Wspominam często przedszkolne progi, a w pamięci nie zakrywa. W przedszkolu dobrze było, śpiewało się i tańczyło, smaczne obiady się zjadało i bajeczki przedstawiało. Już skończone dobre czasy, trzeba już iść do klas. Kone łasę sobie usiąść.
Smutno w serduszku każdemu z nas, żegnać przedszkole przyszedł nam czas. Wszystkie zabawki zostały tam, dziełem dostępne nie będą nam. Przed nami szkoła, nauki czas, żalem żegnamy dziś wszystkich was.
Dziś ostatni dzień w przedszkolu, płynie raźno mijał czas. Jutro dzwonek się odezwie, on do szkoły wezwie nas. Pani patrzy na nas, my patrzymy na nią. Dzisiaj się żegnamy z ukochaną panią. Każdy sobie powie tak, dziś mam skończone 6 lat. Dziś przy stolu się żegnamy, nie będziemy być sami. Dziękujemy naszej pani za opieki nad nami. Dobrze było w nagłą porę, żegnaj, żegnaj i przy stole.
Przykro będzie się pożegnać z zabawkami w naszej sali. Czterolatki tutaj przyjdą, choć są jeszcze tacy mali. Pani patrzy na nas smutno i łzy ociera dzieci oblicze, bo to pierwszy wielki zakręt w nowym małym życiu. Miną przedszkolny okres wesoły i trzeba będzie iść już do szkoły. Tu były klocki, misie, zabawki, tam tylko lekcje i twarde ławki. Zamkną mnie w klasie i przy sąsiedzie posadzą chyba na całe życie. A gdy kiedyś wyjdę po latach, będę starsza chyba niż tata.
Wreszcie nadszedł dzień wakacji, łezka wokół mnie się kręci, Józef przystępnie bez racji, iść do szkoły nie ma chęci.
Niech żyją wakacje, niech żyje pole, las i niebo, i słońce, wolny, swobodny czas. Pojedzie z nami piłka i kajak, i skakanka, będziemy grać w siatkówkę od samiutkiego ranka. Gorące złote słońce na ciemno nas opali, w srebrzystej bystrej rzece będziemy się kąpali. Niech żyją wakacje, niech żyje pole, las i niebo, i słońce, wolny, swobodny czas. Niech żyją wakacje, niech żyje pole, las i niebo, i słońce, wolny, swobodny czas. Pojedzie z nami piłka i kajak, i skakanka, będziemy grać w siatkówkę od samiutkiego ranka. Gorące złote słońce na ciemno nas opali, w srebrzystej bystrej rzece będziemy się kąpali. Niech żyją wakacje, niech żyje pole, las i niebo, i słońce, wolny, swobodny czas.
Tu w przedszkolu w 6 latach tyle zabaw było miłych, takie rzeczy się tu działy, takie dni przyjemne, miłe. Wszystko znamy, każde kątki i dlatego cenna szkoła, chociaż szóstki, piątki, nie zastąpi nam przedszkola.
Tak płakałam, tak się bałam, ale byłaś ty.
Za drzwiami przedszkola czekają wakacje, a lato już zaczyna słoneczne wariacje. Las za nami tęskni, zbiera jagody już, a pani w cukierni już nakłada lody.
Już się kończy roczek cały, już wakacje nam zostały. Będzie nam się coś śniło, ze szkoły znowu.
To zerówka.
To zerówka, nowa szkoła.
Po wakacjach.
Po wakacjach nas zawoła. Już nie misie ani lale, lecz prawdziwe szkolne sale.
Gdzie są wielkie?
Gdzie są wielkie tajemnice, gdzie jest kreda i tablice.
Gdzie czytanie?
Gdzie czytania czeka sztuka i ten wielki skarb to nauka.
Cały świat do nas śmieje, ha, ha! To cały świat. To szkoła nas powita. No i nasze 7 lat. Pożegnamy się w szkole, pokłonimy się szkole, nową drogą pójdziemy odważnie. Rozkołyszą się drzewa, głos radośnie zaśpiewa, bo nie starsza już idzie, lecz uczeń.
Elementarz
Szybko zdradzi tajemniczy litery ciąg.
Plastelina
nie przeczuwa,
co się zrodzi z naszych rąk.
Pożegnamy się w szkole, pokłonimy się szkole, nową drogą pójdziemy odważnie. Rozkołyszą się drzewa, głos radośnie zaśpiewa, bo nie starsza już idzie, lecz uczeń.
To ja jestem uczniem. Z kosmosu
Zobaczymy
starej ziemi barwny świat. Odkryjemy jak
Kopernik
wielką magię zwykłych cyfr.
Pożegnamy się w szkole, pokłonimy się szkole, nową drogą pójdziemy odważnie. Rozkołyszą się drzewa, głos radośnie zaśpiewa, bo nie starsza już idzie, lecz uczeń.
Dziś na
Więc przedszkole.
więc skorne, miłe dziane, dziś na zawsze was żegnam, by wspominać zawsze mile te beztroskie dobre chwile.
Idzie zerówka.
Idzie zerówka, dawne maluchy,
Jeden za drugim.
jeden z drugiego to same zuchy.
Buzie umyte.
Buzie umyte, ręce czyste,
Każdy na plecach.
każdy na plecach gigatem mister,
Z bijącym sercem.
bijącym sercem stoję przed szkołą. Jakim tu będzie chyba wesoło.
Po raz pierwszy idziemy do szkoły, pożegnaliśmy zabawki w przedszkolu. I choć może trudniejsze będą.
Po raz pierwszy idziemy do szkoły.
Po raz pierwszy idziemy do szkoły.
Pożegnaliśmy.
Pożegnaliśmy zabawki w przedszkolu. Czy jest wśród nas może ktoś taki, co w przedszkolu pozostać by wolał?
Czy jest
I choć może
trudniejsze?
trudniejsze będą następne nasze lata, otworzy się przed nami wielka, ciekawa księga świata.
Następne nasze. W orszaku wesołym
W orszaku wesołym pójdziemy do szkoły.
pójdziemy do szkoły. Nauka nas czeka.
Nauka nas czeka i zawsze.
Choć dobrze nam było,
Dobrze nam było w tej naszej grupie.
lecz tu nie możemy już wracać.
Lecz tu nie możemy już wracać.
Szkoła czeka.
Szkoła czeka na nas życie, szkoła żegnam cię. Dzwonek w szkole dziś nie woła, pilnym uczniem być już cię.
Idzie Hanka.
Weronika.
Weronika.
Pora już na dorosłych kończyć się. Bo to jest przez całe życie wieść. Ulotną jak wiatr, chłopacy zaklętych kilka praw. To jest nasza parada na do widzenia. Na lepszy los, pogodny sen, przychylność gwiazd.
Czas, właściwy czas, wszystko pozmienia. Żegnamy was, żegnamy was. Czas, właściwy czas, wszystko pozmienia. Żegnamy was, żegnamy was.
Jeszcze
Ostatni
przygody w oczach wasz. Zanim dnia zamykane trzasną drzwi. Zaśpiewajmy, zagrajmy jeszcze raz. To jest nasza parada na do widzenia. Najlepszy los, pogodny sen, przychylność gwiazd. Czas, właściwy czas, wszystko pozmienia. Żegnamy was, żegnamy was. Czas, właściwy czas, wszystko pozmienia. Żegnamy was, żegnamy was.
Z tego miejsca chcę podziękować wszystkim dzieciom właśnie za ten występ, za to, że są tak wspaniałe. Pomożecie mi Państwo zaklaskać dla nich właśnie. Jeszcze raz. I proszę Państwa, chcę podziękować za te 3 lata z Państwem, z Państwa Dziećmi, za to, że było różnie, a powiem, przyznam, że było czasem trudno. Na początki było naprawdę bardzo trudne. Dzieci długo płakały za rodzicami, kiedy się rozstawały, ale pomalutku, pomalutku, każdego dnia coraz śmielej, coraz pewniej przychodziły do przedszkola. Dzisiaj już możemy powiedzieć, że ten okres już mamy za sobą, a to wszystko, co się wydarzyło, to było warto dla tej właśnie chwili. Dlatego teraz dzieci pomogą mi zaklaskać dla waszych wspaniałych rodziców. Ja bym rzeczywiście jeszcze chciała prosić tutaj pana dyrektora i panią dyrektor o takie słowo. Czy te pszczoły spełniły swój obowiązek, czy nie?
Mogę im polecieć do mamy.
Polecieć. Czy mogą wejść w tą zerówkę, czy jeszcze nie?
Au. To bolało.
Dzień dobry Państwu. Ja już co prawda dzisiaj żegnałem się już <laughs> z sześciolatkami, ale zanim zabierzemy głos panią wicedyrektor, to poproszę rodziców, bo mają jakąś niespodziankę, o której ja osobiście nie wiem, a wiem, że coś mają. Także...
Mami, mami, mami.
Tylko po kolei to jest za Kalinką. Za Kaliną, nie za Filipem. Za Kaliną. Anetka prosto. Hania Nowecka. Ola za Hanią. Wojtek. Amelka. Lidia. Oliwia. Ignaś. Maja. Maja, Maja.
Mama
Widzi Pani, Pani Mariolu, Pani sama ustawiała, tutaj aż trzy muszą.
Proszę Pani Mariolu, dzieci będą lepiej Panią widziały.
Trzeba dać mikrofon?
Tak, tak.
No zaczynamy.
Czas pożegnać naszą panią.
Gdy przyszedłem do przedszkola, miałem lata 3.
Tak płakałam, tak się bałam, ale byłaś ty.
Się bałam, ale byłaś ty. Przytulałaś, ukochałaś,
Przytulałaś, ukochałaś i otarłaś mi łzy.
pomogłaś się uśmiechnąć,
I pomogłaś się uśmiechnąć, chociaż byłem zły.
że mnie mama zostawiła.
Że mnie mama zostawiła ze stancem.
Wtedy jeszcze nie wiedziałem,
Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że anioła tutaj mam.
moją panią ukochaną,
Moją panią ukochaną z mojego przedszkola.
moją panią najwspanialszą.
Moją panią najwspanialszą.
Dzisiaj
Dzisiaj panią
drugą mamą.
Drugą mamą dla mnie byłaś przez te wszystkie dni.
Czarowała, pouczała, karę lub nagrodę dała.
Nauczyłaś zasad wielu, wysypałaś przyjacielu, tej przyjaźni nic nie zniszczy.
Nie, to nie.
I tobie daj, że mam i poradzę sobie sam.
Jak
Więc na koniec.
Więc na koniec nasza pani tak się mocno uciska.
I powiemy razem wszyscy.
Tej przyjaźni.
Tej przyjaźni nic nie zniszczy.
Pięknie, brawa dla Was. Ja wszystkim chcę dać tutaj buziaczka.
Nie lubię
Jeszcze buziaczek. Dziękuję bardzo. Mogę dotknąć? Dziękuję bardzo. Ale pięknie. Dziękuję bardzo, ale Wam też dziękuję. Dziękuję Wam bardzo. Ola, pokaż się. Ola, dziękuję Wam bardzo. Dziękuję Wam bardzo.
Pani Marioli?
Bardzo dziękuję. Niesamowite. To jeszcze nie. Wiecie co, ale wiecie co, poczekajcie.
No ja też mam. Chyba idę do mamy.
Co?
Nie wierszyk Oliwia powiedz.
Z kim?
A ja?
Co ma powiedzieć?
Ja lecę na
Ale siadamy, usiądźcie ładnie, dobrze? Usiądźcie. Dobrze.